W Passacie jestem sam, deszcz nie pada mi na głowę, kluczyki w dłoni mam, odpalić go nie mogę. Nie martwcie się, nic straconego, minęły dwa dni i ponownie odwiedzam Passata z takim oto urządzeniem. Zakupiłem powerbank i to nie byle jaki, taki samochodowy o dużej pojemności, dużej mocy, do tego dochodzą klemy i teoretycznie to powinno wystarczyć, aby odpalić pastucha. Czy tak będzie? Sprawdźmy. Udało się, pastuch pali, zostawię go jeszcze chwilę, niech się naładuje bateria, zaraz wezmę go jeszcze na przejażdżkę. Dla osób, które nie chcą budzić sąsiada z klemami, z kablami, aby pomógł im odpalić samochód, to jest produkt dla Was. Tu jest instrukcja. Jeżeli chcecie kupić coś takiego, sprawdźcie link w opisie pod filmem, bo mi w tym przypadku naprawdę to urządzenie pomogło. Dodam tylko, że Passat stał na tym parkingu jakieś dziesięć dni przy temperaturach plus trzy cztery w dzień do minus cztery w nocy. Tak więc jak widać, bateria nie jest jakoś szczególnie mocna, ale gdybyście jeździli codziennie, co dwa trzy dni, no to myślę, że powinna być wystarczająco naładowana, aby za każdym razem uruchomiła silnik. Bardzo serdecznie chciałbym Wam podziękować za masę lajków. To pokazało, że chcecie oglądać i chcecie dostawać samochody za darmo. No, jeśli chodzi akurat o Passata, no to zainteresowanie nie było aż tak duże. Oczywiście konkurs polegał na tym, abyście napisali wiersz, dlaczego chcecie dostać tego Passata. Zgłoszeń było mnóstwo, naprawdę świetne zgłoszenia, ciężko wybrać zwycięzcę, tylko że był jeden warunek, odcinek musi mieć milion odsłon. Niestety nie dobiliśmy do miliona. Być może Pastuch nie jest samochodem, który chcielibyście dostać, być może wolicie Polo, Golfa albo może jakieś B M W. No i do tego przydałoby się udostępniać tego typu odcinki na Facebooku, ale przy następnym samochodzie, który będzie do oddania za darmo, powiem o tym dokładniej. Tak więc z jednej strony szkoda, że nie mogę przekazać tego samochodu któremuś z Was, ale mam nagrodę pocieszenia i to nie jedną. Zanim do nagród przejdziemy, teraz powiem o tym, że samochód trafia na licytację. Link do licytacji będzie w opisie pod filmem. Tylko wiecie co? Jest bardzo ważna informacja. Allegro jakiś czas temu wycofało się z możliwości oferowania samochodów na licytacji. Samochód możemy wystawić jako ogłoszenie. No i niestety zmuszony jestem to wystawić w pewien alternatywny sposób. Wystawiam więc silnik z tego Passata jeden dziewięć, bez turbiny, sześćdziesiąt osiem koni.
Całe informacje są w poprzednim odcinku oraz w aukcji, ale silnik możecie odebrać z całym nadwoziem. Nadwozie daję gratis. To nie jest tak, że przyjeżdżacie, musicie wymontować ten silnik. Jeżeli chcecie, możecie. Ja tego silnika nie będę wymontowywał. Ten samochód w tej formie jak jest przekażę nabywcy. Tak więc kupując silnik dostajecie całą resztę gratis. I to nie chodzi tylko o nadwozie, ale mamy tutaj parę innych gadżetów, chociażby w postaci tej słynnej rolki papieru toaletowego. Co tu jest więcej w tym samochodzie, to pokazałem w poprzednim odcinku, a dla osób, które jeszcze tego nie widziały, patrzcie na to, w jakiej kondycji jest ten pastuch. On jest po prostu cały zajechany, zardzewiały, jakoś dziwnie pomalowany, ma dziury na wylot nawet, tak już zardzewiał, ale co najważniejsze, trzyma się kupy. Jeździ, skręca i hamuje. To jest właśnie to, co będziecie licytowali, no to znaczy silnik z tym wszystkim dookoła. Ważna informacja jest taka, że tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, samochód jest do odebrania w Lipsku w Niemczech. Dojazd do Lipska jest bardzo wygodny, wiele osób ma naprawdę niedaleko do Lipska, to jest rzut beretem, tak więc jeszcze raz przypominam, Lipsk, Niemcy. Tutaj stoi ten samochód. Po wygraniu aukcji musicie przyjechać do Lipska i odebrać auto stąd. Teraz przejdźmy do dwóch zwycięzców. Pomyślałem, były dwa takie wiersze, które naprawdę przykuły moją uwagę. Ciężko było wybrać, tak jak powiedziałem, zwycięzcę, tak więc dwie nagrody pocieszenia trafiają do dwóch widzów. Elvis Presley napisał: Puść Passata w cenie złomu, nie polecaj go nikomu. Ruda tańczy koło lata, nie doczeka on już lata. Sarkazm jest tu wszechobecny, w twoim filmie plan był niecny. Wygra ten, kto puści wodze, komu z rymem tu po drodze. Marek z Edkiem grzeją diaksa, nakręceni są na maksa, już pakują się do Lipska, niech żal innym dupy ściska, to ci każdy tutaj powie, jego miejsce jest na złomie. Drugą nagrodę pocieszenia wygrał Jacek Nienautowski, który napisał: Passat, Passat, daj go mnie, ja chcę jeździć nim, że hej, po paliwo na Białoruś, na budowę i do domu. Każdy sąsiad już się krzywi, każda jadzie już się ślini, Passat wjeżdża na bulwary, ludzie wytrzeszczają gały, od Jarpena ten Passacik wozi cegły jak wariacik. Moi drodzy zwycięzcy, napiszcie do mnie na Messengerze, a całej reszcie dziękuję za udział i życzę powodzenia w następnych konkursach. Pora wziąć pastucha na przejażdżkę, podładować troszkę akumulator, ale pokażę wam jeszcze dwie rzeczy, których nie zauważyłem wcześniej kręcąc odcinek. Patrzcie, to lusterko ma w sobie dziurę. No i wracając do tych drzwi, pomimo tego, że są odryglowane, to się nie otwierają. No ale ciągnąc klamkę od środka jesteśmy w stanie je otworzyć. Kolejne drzwi Również tył. Patrzcie, ale to już pokazywałem. Pora na krótką przejażdżkę. Mam dla Was dobrą informację. Wskaźnik od temperatury cieczy chłodzącej ożył. W tym momencie działa. Podczas prezentacji tego pastucha w poprzednim odcinku oczywiście to był jeden z elementów, który nie działał. Co jeszcze nie działało, to możecie sobie wszystko zobaczyć, ale chciałbym teraz zadać Wam bardzo ważne pytanie. O ile Passat, darmowy Passat, nie wzbudził aż tak waszego zainteresowania, pytam, jakie auta chcielibyście dostać za darmo? Czy bardziej właśnie na przykład młodsze Polo albo Golfa, a nie starszego Passata? A może jeśli chodzi o Passaty, to tylko B pięć w górę, a nie B trzy, B cztery, bo to są już zbyt stare złomy? Dajcie znać. Oczywiście jestem otwarty na wiele różnych propozycji, rozsądnych propozycji. Czy chcecie B M W bardziej, może jakieś azjatyckie auta? Przejechałem tym autem kilka kilometrów i co? Wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej spadł na samo dno. No niestety, jak widać, ma swoje kaprysy. Ale najważniejsze jest to, że auto jeździ, skręca, hamuje. To jest najważniejsze. Czy ty widzisz, jak ten wózek trzyma się drogi? Powiedz mi, Wiesiek, ile taka fura jest warta? Jak ty myślisz, co? Tym akcentem kończymy odcinek. Tak więc niech wygra najlepszy. Zobaczymy, ile ten pastuch jest wart. Kto da więcej? Do zobaczenia. Cześć.